Ashanti Tarot. Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie. Ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku wagi w Waszym czytaniu na grudzień. Pamiętajcie, energie są ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I tak jak zawsze, warto sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale też i księżycowy czy ascendent. Tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie. I zobaczmy, jak ten grudzień będzie wyglądał u Was, moi drodzy. No, zaczyna się dosyć emocjonalnie, że najpierw chyba sobie wyłożę karty. Ale energia ogólna wskazuje na to, że grudzień może być dla Was miesiącem bardzo takim pełnym inspiracji. Mm, ale również i mm, takim miesiącem bardzo emocjonującym. No zobaczymy, czy dużo będzie się działo. Znacie jakiegoś lwa? On ma tu jakieś konflikty, być może z osobą spod znaku lwa, ale to nie musi być nikt spod tego znaku. Pamiętajcie, um, że to nie zawsze tak działa, że ten znak słoneczny nam się tutaj ukazuje. Ktoś może mieć po prostu lwa mocno zaznaczonego w swoim kosmogramie. Mm. Ale tak. Yy, czekajcie. Nie no, wyłożę sobie, tak jak powiedziałam. O, pięknie, Wago. Pięknie. Mm. Jeżeli nie planujesz żadnych wyjazdów, no to tutaj, słuchajcie, prawdopodobnie będziecie zamykali pewien rozdział w swoim życiu. Mm, ale nie no, muszę spojrzeć na całość.
Ojej, o co tutaj chodzi? Amplituda różnych emocji. Mm. Różne scenariusze od razu przychodzą do głowy. Więc tak, tak jak powiedziałam, grudzień będzie dla Was emocjonującym miesiącem. Miesiącem, gdzie macie szansę wyjść z takiego chaosu, zakończyć jakiś konflikt w sobie albo pomiędzy jakimiś osobami, być może waszymi bliskimi, tak? To może być partner, to może być mm, konflikt z dzieckiem, tak? Czy też, nie wiem, z matką, z ojcem. Ym, wszystko zależy od waszej sytuacji osobistej. I w niektórych sytuacjach właśnie, tych trudnych, tych na skraju, dojdzie do tego, że mm, wy zakończycie ten konflikt, ale również zakończy się pewna, pewien etap, a tym samym znajomość. Niektóre wagi będą musiały odciąć od siebie pewne osoby, nawet jeżeli to jest ktoś z waszej rodziny. I tu podejmujecie, czy też będziecie podejmować drastyczne momentami działania, mm, ale dlaczego? Dlatego, że mm, tu jakby waga stanęła w, w, w obronie siebie samej i nie robi tego na złość komuś. Absolutnie. Tu będą podejmowane działania z miłości do siebie. Z miłości również do innych i do tego, że inną drogę wybrali. Ale te wasze drogi są tak skrajne, różne, że z miłości do siebie, mówię, jakaś część z was podejmie decyzję, że trzeba pójść naprzód, że trzeba się u- uwolnić z jakiegoś być może układu, że trzeba to zakończyć. Więc dosyć takie, no, nawet jeżeli jesteście w skomplikowanej sytuacji i są w tym wszystkie, w to wszystko wmieszane osoby trzecie, to ja bym powiedziała, że ym, tutaj wy nie podejmujecie decyzji ze względu na te osoby trzecie, tylko ze względu na siebie.
Mm. I tu nawet jeżeli coś miałoby nie wyjść, to i tak waga pokazuje, że, że jest zdecydowana, by zrobić coś dla siebie właśnie. Także do przeszłości, <clears throat> wybaczcie, do przeszłości będzie odchodzić albo pewna relacja, albo pewne zobowiązanie. Być może również zawodowe, tak? I to też nie znaczy, że wy, powiedzmy, nie wszyscy już w grudniu złożą papiery, wypowiedzenie i tak dalej, ale tu już będzie decyzja podjęta. Wy możecie dać w niektórych przypadkach sobie czas, jeszcze, nie wiem, kilka tygodni, czy miesiąc, tak? Dwa, na dopełnienie pewnych formalności, czy też na poszukanie czegoś nowego, jakiegoś nowego lokum, ale tutaj decyzja będzie pod-, podjęta i jakby mam wrażenie, że nie ma od niej odwrotu. Okej, musiałam poczekać, aż, że tak powiem, piesek się wyszczeka. No i właśnie, tutaj chyba mm, możecie spotkać się z jakimś sprzeciwem. Nie każdemu wasza decyzja będzie się podobała. Mm, że stawiacie na siebie. Że przestajecie patrzeć na innych. Przestajecie się przejmować to, co inni powiedzą, zrobią, pomyślą. Ja nie mówię, że waga wcześniej strasznie się przejmowała, ale być może niektóre osoby działały na was w taki sposób, że jednak dawaliście z siebie zbyt dużo. I tego sprzeciwu możecie doświadczyć właśnie już nawet na początku grudnia. Jakiejś frustracji, wykluczenia. Tak? Każdy może działać inaczej, bo możecie się spotkać z milczeniem ze strony jednego człowieka, czy z takim atakowaniem, odwracaniem kota ogonem. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o kwestie takie zawodowo, słuchajcie, finansowe, to tutaj nie widzę większych zmian. Jeżeli szukacie czegoś nowego dla siebie, czy pomysłu, czy nowej pracy, nowych możliwości, no to grudzień, mam wrażenie, że to nie, to nie znaczy, że będziecie musieli sobie odpuścić, ale to może być miesiąc, gdzie nie za dużo będzie się działo w tym temacie, może pojawiać się mniej ofert, mniej telefonów i trzeba będzie po prostu wziąć na wstrzymanie, jak to się mówi, przeczekać ten okres, tak? To nie znaczy, że nie macie się rozglądać, ale dajcie sobie więcej czasu. Mm.
Myślę, że czas, w niektórych przypadkach to też tak mentalnie może Wam brakować takiej chęci do tego, żeby coś działać w tym temacie. Bo mówię, tutaj dużo emocji, tak? Dużo inspiracji, żeby, um, żeby zrobić coś po swojemu, w zgodzie ze sobą, stworzyć coś nowego. I będą Was do tego popychały emocje, tak? Myślę, że tutaj możecie reagować właśnie w taki sposób, pod wpływem impulsu. Stąd dużo tutaj energii, chaosu i konfliktu. Hmm, czy macie tego nie robić? No niekoniecznie. Tutaj karty pokazują, tutaj hmm, karty właśnie pokazują, że Wy macie stanąć po swojej stronie, w obronie siebie, wziąć odpowiedzialność za swoje życie, za swoje szczęście. Także hmm, jeżeli tego wymaga sytuacja, no to czasami trzeba podjąć drastyczne kroki. Już z tego wszystkiego, że zatrzymałam wideo, nie wiem, czy powiedziałam o osobach, które nie są w relacji. W każdym razie mm, grudzień no, nie sprzyja nawiązywaniu nowych znajomości, a jeżeli nawet ktoś by się tutaj pojawił, to niekoniecznie ktoś dla Was. Mam wrażenie, że Wy ym, wraz z końcem roku zamykacie pewien rozdział swojego życia, ym, być może dotyczący właśnie takiej osoby, która pojawiała się, znikała i w sumie niczego nie wnosiła do Waszego życia, a tym bardziej żadnego zobowiązania. Więc tu być może z bólem serca, być może z uczuciem ulgi, ale będziecie się odcinać. Bo nie ma, mówię, tu nie ma miejsca w nowym roku, nie będzie miejsca w Waszym życiu na to, żeby tworzyć takie jałowe relacje, relacje, gdzie nie ma równowagi. Waga wyciągnęła lekcję i zamierza dalej iść przez życie właśnie z tym doświadczeniem. I z tą, no można powiedzieć, nauką, tak? Mm, także tak trzymać. Tyle. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Ja, i dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Trzymajcie się, pa pa.